Cześć moi kochani! Zobaczyłam u Dominiki Mizi, podlinkuję Wam kanał oczywiście na dole. Zobaczyłam film, w którym pokazywała tutorial makijażowy i nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że musiała wybrać kosmetyki jedynie marek, których nazwa rozpoczyna się na pierwszą literę jej imienia. Oglądając ten film pomyślałam, kurczę, przecież ja mam na imię Marta, może mam trochę kosmetyków na literę M. Więc zaraz to sprawdzimy. Przygotowałam sobie kosmetyki. Niestety nie wszystko mam na literę M. Mam nadzieję, że jakoś uda nam się zrobić ten makijaż. Pokażę Wam, co udało mi się znaleźć. Jak widzicie, tutaj znalazłam rozświetlacz z Makeup Revolution, bronzer, dwie paletki cieni z Makeup Revolution. Tutaj jest jeszcze trzecia. Tu jest paletka róży. Znalazłam również taki rozświetlacz, który można mieszać z podkładem z firmy Manna. Tutaj mam puder z Makeup Forever, podkład firmy Madara i podkład firmy Maybelline Fit Me. Nie za bardzo go lubię, więc po prostu zmieszam Madarę z Fit Me, dlatego że Madara jest lekko przyciemna. Tusz do rzęs, którego zbytnio nie lubię, no ale nie mamy wyboru, nie mam innego na literę M. Tutaj mam duo do ust, szminkę z Marca Jacobsa i kredeczkę i białą kredkę na linię wodną firmy Mask. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. O, jeszcze mam y, rozświetlające takie kropelki z Max and More, czyli y, z firmy z Actiona. Więc to są kosmetyki, którymi będziemy robili dzisiejszy makijaż. Zobaczymy, czy cokolwiek z tego wyjdzie. Zaczynamy. Więc bierzemy się do roboty. Biorę sobie właśnie ten podkład z Madara i jest to odcień Golden Beige, także jest to na pewno zbyt ciemny odcień dla mnie. Weźmiemy sobie go trochę na rękę i zmieszamy, o, jak widzicie, jest bardzo ciemny. Zmieszamy go z podkładem Fit Me z Maybelline. To jest odcień sto Warm Ivory i on jest już dużo jaśniejszy. Ja go naprawdę nie lubię, muszę Wam powiedzieć. No ale cóż, musimy to zmieszać, bo jego nie lubię. Madara jest, z tego co wiem, dosyć fajnym, naturalnym podkładem. Dam radę nałożyć, bo naprawdę nie mamy się czym ratować, bo nie mam kompletnie żadnego innego podkładu, który zaczynałby się na literę M. W ogóle może troszeczkę Was przyciemnię, żeby było lepiej wszystko widać. Już zmieszałam podkład, nałożę sobie go najpierw takimi bobkami na twarz. Zawsze tak robię. Wolę zrobić tak niż nakładać na gąbkę, bo wiem, że gąbka bardzo dużo tego podkładu wchłonie. Niestety bazy na literę M również żadnej nie miałam, ale dziwny zapach ma ten naturalny podkład. Co zauważyłam podczas nakładania, to to, że ten podkład bardzo szybko zastyga. Dołożę go sobie troszeczkę z ręki i nałożę na szyję. Co muszę Wam teraz powiedzieć, nie mam korektora na literę M. Niestety, mam korektor z Catrice, mam korektor z Lovely, żadnego korektoru na... Korekto, korektoru, korektora na literę M nie posiadam, więc posiłkujemy się tym podkładem dalej i nakładamy go również na powiekę. Myślę, że i tak to nie jest jakąś tragedią. Oczywiście no nie wszystko jest idealnie przykryte, ale myślę, że nie jest też najgorzej. Kolejną rzeczą, którą mam na literę M, jest puder z Makeup Forever. Jest to puder... Uh, jak zawsze mam problem z jego otwarciem. Puder Ultra H D. Jest to puder, który teoretycznie myślę, że powinno się nakładać jedynie na strefę T, jednak to jest nasz dzisiejszy jedyny puder, bo nie mam nic innego rozpoczynającego się na pierwszą literę mojego imienia, więc nakładamy go na całą twarz. Jak widzicie, tak się zapędziłam, że nie wmieszałam do podkładu tego produktu, który też znalazłam na literę M, ale myślę, że to nie jest nic straconego. Rozświetlacz mamy i w kamieniu, i w tych kropelkach. Jakoś tu podziałamy. Po prostu jest to taka, wiecie, totalna improwizacja. Użyję sobie mojego ulubionego dotychczas, bo teraz mam już kilka nowych, ulubionego bronzera z Makeup Revolution Ultra Bronze. I biorę sobie pędzelek do bronzera, otrzepuję, podkreślam sobie kości policzkowe, dodatkowo ocieplam twarz. Wiem, że wiele osób zaczyna makijaż od oczu. Ja jednak, malując najpierw oczy i później twarz, mam wrażenie, że ten makijaż oka cały czas jest brzydki i cały czas mi się nie podoba. Tak więc jakoś tak wolę zaczynać od makijażu twarzy. Jadę sobie troszeczkę tu po żuchwie, żeby sobie ją troszeczkę wyszczuplić. I po szyi, żeby nie było odcięcia, jeżeli jednak po dodaniu bronzera kolor z szyją nie będzie mi się zgadzał.
Przejdźmy do różu. Jedyne róże, jakie znalazłam, to są róże z palety Makeup Revolution. I tutaj mamy też rozświetlacze, jak widzicie, ale są dosyć chłodne. Użyjemy może tego tutaj właśnie ostatniego różu. No, są dosyć mocno napigmentowane, już dawno, powiem Wam, ich nie używałam. Także od... Ojeju! <laughs> Ale sobie zrobiłam. Ale nie ma problemu, nie martwmy się. Jest pędzel do pudru. Wystarczy, że przejedziecie nim trochę po waszych polikach i to wszystko powinno ładnie się złagodzić. I przejdźmy może do... Może rozświetlacz zostawmy sobie na koniec. I przejdźmy do brwi. O Jezus. I tutaj pojawia się problem, dlatego że nie mam kompletnie nic na literę M do robienia brwi. Weźmy może paletę do makijażu, tylko właśnie nie wiem, z której palety y, wziąć te kolory. Wiecie co? W jednej palecie mam taki bronze, on jest troszeczkę ciepły, y, a w drugiej palecie mam ten bronze, ale on jest dosyć jasny, myślę, że on tutaj się nada na początek brwi. Czy jeszcze w jakiejś palecie, w tej trzeciej mam jakiś taki bronze nadający się do brwi? Ech. Oj, nie wiem. Spójrzcie, mam tutaj te dwa. Muszę sobie porównać z tych dwóch palet. Wiecie co? Zrobię tak. Zacznę od tego brązu. Czym bliżej środka, tym bardziej będę je rozjaśniać tym drugim cieniem. Powiem Wam, że ja już bardzo dawno nie robiłam brwi cieniami, więc będzie to dla mnie mega wyzwanie. Pozwólcie, że się do Was przybliżę. Ok, nabieram sobie troszeczkę. Ale wiecie co? Ojej, już tak dawno nie malowałam brwi cieniami i widzę teraz, jakie to jest łatwe. W sensie, jak fajnie ten cień sunie się po brwiach. Jednak z pomadą trzeba troszeczkę, wiecie, tym bardziej jak te pomady po jakimś czasie zaczynają zastygać. Oj, chyba za mocno klepnęłam tu tym cieniem. Eee, było tak pięknie. No ale cóż. Jedziemy dalej, nie załamujemy się. Początek zrobię za chwilkę, może teraz drugą brew. Mam wrażenie, że to jest dużo szybsza metoda niż pomada. Jednakże na pewno też mniej trwała. Ale sobie pacnęłam. Może weźmy sobie od razu, troszkę to wyczeszmy, bo będę miała plamę niezłą. <laughs> E, ok, i wytrę sobie ten pędzelek i przejdę właśnie do tego jaśniejszego cienia z drugiej paletki.
I chyba tak to zostawimy, bo lepiej już chyba nie będzie, tak mi się przynajmniej wydaje. I przejdźmy do malowania oka. Myślę, że w większości skorzystam sobie z tej palety. To jest paleta Sofix z Makeup Revolution. I wezmę też co nieco z tej palety. Zacznijmy sobie może od, od sama nie wiem czego. Może od tego cienia właśnie. Nałożę go sobie na całą powiekę ruchomą. Biorę sobie troszeczkę inny pędzel, nadal, nadal puchaty. Przechodzę do ciemniejszego cienia. Wezmę sobie ten brązik właśnie stąd i nakładam go niżej. I moi kochani, chciałam Wam powiedzieć, że zrobię sobie może jakąś kreskę, ale niestety nie mam jak zrobić tej kreski. Jednakże wezmę ten ciemniejszy brąz, otrzepuję pędzelek i blisko linii rzęs nakładam go, żeby zagęścić troszeczkę linię rzęs. Jest to cień, który niezbyt różni się od cienia, który nałożyłam powyżej. W związku z czym biorę pędzelek, którym malowałam brwi, czarny cień i staram się przy linii rzęs zrobić delikatną kreskę, mimo że ja nie powinnam tak naprawdę takich kresek robić, bo mam opadającą powiekę i ona mi się odbije. To przejadę tak leciutko i potem ją rozetrę. Nie oceniajcie mnie, <laughs> jeżeli chodzi o ten makijaż. Nie jestem profesjonalistką i robię ten film bardziej dla zabawy niż... wiecie, o co chodzi. Mi to oko automatycznie zostało troszeczkę przyciemnione przy linii rzęs. Biorę taki jaśniejszy brązik i nim jeszcze blenduję wyżej cieniem, żeby ten makijaż był bardziej widoczny, bo niestety z opadającymi powiekami jest ten problem, że te wszystkie makijaże praktycznie się chowają. Biorę sobie taki pędzelek kuleczkę, brązik.
I żeby to wszystko nie było aż tak mocno nudne, biorę sobie ten cień i nakładam go również na dolną powiekę. Myślę, że to od razu dodało takiej głębi. Zobaczycie, jak to będzie, jak już pomaluję rzęsy. Myślę, że powinno być o wiele lepiej. Weźmy sobie teraz ten rozświetlacz z Makeup Revolution. On jest w takim złotawym odcieniu. Pędzelek. I rozświetlam sobie tutaj wewnętrzną stronę. A jeżeli chodzi o policzki, to spróbujemy sobie nałożyć te kropelki. Z tego co wiem, one bardzo szybko zastygają, więc muszę być z nimi bardzo, bardzo ostrożna i bardzo szybko je rozcierać. Ojeju, widzicie ten pigment? Wow, jaki blask. Jaki blask, jaki błysk. Myślę, że do tych perełek, do tych perełek, do tych kropelek dodam jeszcze tak leciutko, leciutko większym, dosyć puchatym pędzlem jeszcze tego rozświetlacza złotego. O no, teraz to dopiero jest jazda. Widzicie to, prawda? <laughs> Przejdźmy do kredki. Kredka firmy Mask. I rysuję sobie kreskę na linii wodnej. I z tego co widzę, to nie daje zbytnio koloru, a jest to po prostu taki perłowy błysk. Czy widzicie różnicę? I teraz tusz. Tusz, którego nie lubię. Nie wiem, jakoś mi nie podpasował. Dodatkowo jest wodoodporny. Więc może to być jedna wielka masakra. Zaczynają się robić pajęcze nóżki, czego ja bardzo, bardzo, bardzo nie lubię. Ok, pomalowałam również dolne rzęsy. Jak widzicie, nie wygląda to jakoś spektakularnie. No niestety. Taki jest ten tusz. I przejdźmy do ust. Jeżeli chodzi o usta, kredka z Marca Jacobsa i pomadka.
Z tej serii mam jeszcze błyszczyk, ale powiem Wam, że nie mam ochoty dzisiaj na błyszczące usta. Dajcie znać, jak podobał Wam się ten film, jak podoba Wam się makijaż, który wykonałam. Mam nadzieję, że Wam się podoba, mam nadzieję, że daliście łapkę w górę, że skomentowaliście i zasubskrybowaliście mój kanał. Będę bardzo, bardzo wdzięczna. I widzimy się w kolejnych filmach. Mamy kwarantannę, siedźcie w domu. Będę starała się dużo częściej dodawać dla Was filmy niż dotychczas. Dziękuję Wam za oglądanie. Do następnego!